Szanowni Państwo, bardzo miło jest mi powitać wszystkich naszych dzisiejszych widzów i zaprosić wszystkich Państwa na webinar, podczas którego przede wszystkim z okazji Światowego Dnia Głuchych opowiemy o nowej formie naszego systemu Tłumacz migam kropka org. Ponieważ nadajemy na żywo, jesteśmy na żywo na Facebooku, LinkedInie oraz YouTubie Migam. Witam serdecznie naszych widzów, witam pana Bogusława. Serdecznie zapraszam Państwa do tego, żebyście, jeśli będziecie mieli tylko jakieś pytania, żebyście je zadawali. W trakcie, jak będę prezentował system, Państwo będziecie widzieli udostępniony przeze mnie ekran oraz tłumaczki, które będą tłumaczyły to, co będę do Was mówił. Natomiast nie będę wtedy widział pytań, natomiast później oczywiście odpowiem na te pytania, wyświetlę je również i będę tutaj dzielił się z wszystkimi Wami, nasi kochani widzowie, mam nadzieję, ważnymi odpowiedziami dotyczącymi tego, jak działa nasza firma, jak działa nowy system Tłumacz migam kropka org. Drodzy Państwo, przede wszystkim tutaj zacznijmy od takiej informacji, że Światowy Dzień Głuchych, Światowy Dzień Języków Migowych, Międzynarodowy Dzień Głuchych to jest święto, które corocznie obchodzone jest w ostatnią niedzielę września i zostało ustanowione w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku przez tutaj między innymi Światową Federację Głuchych. Tak naprawdę to obchody często rozbudowywane są do Międzynarodowego Tygodnia Głuchych. Całe to, cała ta aktywność i te wydarzenia z tym związane zahaczają także o to, że we wrześniu również obchodzony jest Światowy Dzień Języków Migowych. Proszę Państwa, nasza firma od lat działa na rzecz osób niesłyszących i jedna z form naszej aktywności polega na tym, że prezentujemy naszych klientów w sposób, który pozwala... Momencik, bo widzę, że tutaj na chwilę zawiesiła nam się tłumaczka Olena. Jesteśmy wszyscy z powrotem. Dzień dobry Pani Lubo. Więc kontynuując, prezentujemy naszych klientów w sposób, który pozwala na łatwe odnalezienie tych firm czy instytucji, które płacą Migam za to, żeby mogły być w pełni dostępne. Migam jest firmą komercyjną, która jednak tą dostępność od lat wdraża w taki sposób, żeby osoby niesłyszące mogły bezpłatnie w jak największej ilości miejsc korzystać z usług dostępu do tłumacza języka migowego. Teraz pozwolę sobie przełączyć na ekran w innej wersji, tak żebyście Państwo zobaczyli udostępniony ekran. Świetnie. I teraz przechodzę na stronę tłumacz migam kropka org. Mam nadzieję, że wszystko będzie działało i że będziecie Państwo widzieli mój ekran. Jeżeli tak, to drodzy Państwo, to co widzicie, to strona tłumacz kropka migam kropka org. Ta strona w podobny sposób będzie wyglądała i na urządzeniach mobilnych, i na każdym komputerze. Z perspektywy technologicznej to, co Państwu pokazuję, jest rodzajem aplikacji, ale aplikacji, której nie trzeba instalować, żeby działała. Co to oznacza? Wystarczy, że na swoim urządzeniu wpiszecie, drodzy Państwo, ten adres strony internetowej tłumacz kropka migam kropka org i możecie już korzystać z naszego systemu. Tak jak Państwo tutaj widzicie, mamy kilka odnośników. Pierwszy to, żeby porozmawiać w polskim języku migowym, drugi, żeby użyć ukraińskiego języka migowego.
Zacznijmy od polskiego języka migowego. Po wybraniu opcji Przejdź mamy dwie możliwości. Połącz się z instytucją, na przykład urzędem, firmą, przychodnią i ta usługa jest czynna w godzinach pracy tych różnych instytucji, albo zadzwoń do osoby prywatnej. Ta usługa, proszę Państwa, zadzwoń do osoby prywatnej, jest utrzymywaną przez nas w Migam od lat tak zwaną usługą darmowego panelu. Oznacza to, że w godzinach od ósmej do jedenastej oraz od czternastej do szesnastej głusi Polacy mogą w dowolnej sprawie połączyć się w tych godzinach od poniedziałku do piątku. Ponieważ mamy w tej chwili godzinę dwunastą, jak widzicie, w tym momencie ten przycisk jest nieaktywny. Ale czy to znaczy, że głusi nie mogą skorzystać z tłumacza poza ósmą, jedenastą, poniedziałek, piątek i czternastą, szesnastą? Oczywiście, że mogą. Dlatego, że naszą usługę opłacają różne firmy i instytucje. I tutaj, jak widzicie, po wybraniu wyszukaj i połącz, przechodzimy właśnie do listy naszych klientów. Na tej liście widzicie Państwo wszystkich klientów, jak na przykład, tak jak tutaj widzicie, Allegro. Po wybraniu opcji połącz z tłumaczem przechodzicie na specjalny landing page, który określa, w jakich godzinach aktywna jest usługa oraz umożliwia bezpośrednie nawiązanie połączenia z tłumaczem. Ten landing page, strona startowa, jest dedykowany dla każdego klienta osobno i pozwala, żebyście właśnie stąd bezpośrednio już połączyli się z tłumaczem. Jeżeli interesuje Was wyszukanie konkretnego klienta, na przykład jeżeli chcecie załatwić sprawę w którymś z salonów Orange lub połączyć się z infolinią tego operatora telekomunikacyjnego, wystarczy, że wpiszecie tutaj Państwo nazwę tego operatora. Jak widzicie, wystarczy wpisać ją nawet tylko częściowo i już się tutaj wszystko pojawia. Tym samym wybieramy połącz z tłumaczem i możemy za pośrednictwem tłumacza polskiego języka migowego z firmy Migam porozmawiać z pracownikami firmy Orange. Podobnie naszymi klientami są różnego rodzaju banki. Tak jak tutaj widzicie, na przykład Bank B N P Paribas, Bank Pocztowy, Bank Gospodarstwa Krajowego, w którego wszystkich oddziałach możecie skorzystać z usług, ale też inne podmioty, na przykład Credit Agricole.
Jak widzicie, jest możliwość wyszukiwania hasła, które wpisaliście po adresach bezpośrednio. I tutaj, jeżeli wybierzemy tylko banki, które są w Lublinie, to wyfiltruje nam akurat do placówek Banku Credit Agricole oraz Banku Gospodarstwa Krajowego. Musicie Państwo wiedzieć, że jeżeli tak jak Bank B N P Paribas, który pracuje z nami w całej Polsce, nie będzie pojawiał się konkretny wykaz wszystkich placówek tego banku pod chociażby adresami lubelskimi, tylko będzie tutaj wyświetlał się sam ten główny link do połączenia B N P Paribas ogólny. Na tej samej zasadzie chociażby naszym klientem, który zapewnia dostępność we wszystkich swoich placówkach, jest I N G Bank Śląski. Drodzy Państwo, ta usługa pozwala nam na przykład na to, żebyśmy zadzwonili na różnego rodzaju infolinie. Na przykład zobaczcie tutaj po wpisaniu gov kropka p l możemy dokonać wyboru i połączyć się na przykład z infolinią obywatela. Ta aplikacja dostępna dzięki aktywności i działalności w tym wypadku Ministerstwa Cyfryzacji pozwala nam zgłosić na przykład, że coś nie do końca działa z aplikacją, którą zainstalowaliście. Serdecznie zachęcam do tego, żebyście, drodzy Państwo, zobaczyli tutaj, przechodząc nawet na stronę m obywatel kropka p l, możecie zobaczyć tutaj różnego rodzaju informacje o tej aplikacji, ale tutaj może nie będziemy się tym w tej chwili zajmowali. Mam nadzieję, że za jakiś czas spotkamy się z przedstawicielami Centrum tutaj C O I, które odpowiada za tą aplikację i będziemy mogli więcej opowiedzieć o tym, jak wygląda dostępność tego rozwiązania. Ta usługa zawsze jest bezpłatna dla osób niesłyszących. Jeżeli chcecie załatwić jakąś sprawę, na przykład z Warszawą, połączyć się z naszym klientem w jakiejkolwiek kwestii, drodzy głusi, wy za to nie płacicie. Wybieracie klienta, który was interesuje, wybieracie połącz z tłumaczem i natychmiast macie tłumaczenie. Z naszej strony wygląda to tak, że zarówno dzwonimy, tym samym załatwiamy z wami sprawę zdalną, ale również oczywiście zapewniamy to tłumaczenie na miejscu. Tym samym, zobaczcie, gdybyście chcieli na przykład pójść do ośrodka Moczydło, który jest na naszej liście w ramach ośrodków sportowych aktywnej Warszawy, możecie się tam udać i połączyć się także na miejscu z tłumaczem i porozmawiać bezpośrednio z pracownikami tego ośrodka, którzy tam na miejscu się znajdują.
Podobnie, drodzy Państwo, zachęcam do tego, żebyście sami sprawdzali, jakie tutaj są możliwości, jakie mamy miejsca czy instytucje, w których możemy to sprawdzać. Nasza wyszukiwarka pozwala sprawdzić zarówno po opisie instytucji, mieście, konkretnym adresie. Tu widzicie przykładowo po wpisaniu Mazowiecki wyskakują te podmioty, które mają ten adres w, e, albo <laughs> na przykład w Mińsku Mazowieckim, w Grodzisku Mazowieckim, ale też na przykład mają to w swojej nazwie, jak Mazowiecki Instytut Kultury. Drodzy Państwo, Tłumacz Migam we swojej współpracy z instytucjami i firmami gwarantuje oczywiście, że nasza usługa jest dostępna zarówno właśnie na tej liście, którą dla Was prezentuję w tej chwili, czyli tłumacz migam kropka org, jak również jest ona dostępna na stronach naszych klientów. No i tutaj, jeżeli zobaczycie przykładowo stronę właśnie Mazowieckiego Instytutu Kultury, to widzicie tutaj przycisk, ikonę dwóch dłoni w barwie turkusowej i pomarańczowej, która służy właśnie do połączenia z nami. Mazowiecki Instytut Kultury ma także widget, który również pozwala na wywołanie tego połączenia. Bo jak widzicie tutaj, jeżeli przesuniemy wyżej, to ta górna belka nam znika, natomiast widget jest z nami przez cały czas. I teraz, jeżeli byśmy kliknęli połącz z tłumaczem, to drodzy Państwo, przychodzimy właśnie na tą stronę, na stronę, która służy do połączenia. Więc oczywiście każdy z naszych klientów, który zapewnia dostępność, ma lub powinien mieć na swojej stronie informację o tym, w jaki sposób połączyć się z tłumaczem ze strony lub jak korzystać z tłumacza na miejscu. Natomiast nasza lista klientów, czyli cała ta strona tłumacz migam kropka org, jest właśnie tym narzędziem czy tą platformą, która pozwala nam połączyć się z tłumaczami w dowolnym momencie, kiedy tylko tego potrzebujecie. Oczywiście, przypominam, w godzinach działalności podmiotu. Tak jak widzicie, tutaj chociażby Agencja Badań Medycznych to podmiot, który zapewnia tą dostępność w godzinach od ósmej piętnaście do szesnastej piętnaście. Dla tutaj rozszerzenia tej waszej wiedzy chciałbym tutaj pokazać kwestię telefonicznej informacji pacjenta Narodowego Funduszu Zdrowia. Tutaj usługa rozpisana jest w taki specyficzny sposób, mianowicie od północy do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Co to oznacza? Drodzy Państwo, to oznacza, że ta usługa jest dostępna całodobowo, dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu można z tej telefonicznej informacji pacjenta oferowanej przez Narodowy Fundusz Zdrowia skorzystać.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o pokazanie, jak wygląda to od strony polskiego języka migowego. A teraz przejdziemy do kolejnej tutaj tej zakładki, która się pojawia po wejściu bezpośrednio na stronę tłumacz migam kropka org, czyli do kwestii porozmawiania w ukraińskim języku migowym. Mamy tutaj listę, która obejmuje zarówno naszą oferowaną przez Migam we współpracy z International Rescue Committee usługę darmowego dostępu do tłumacza języka migowego. Ta usługa jest jak na razie dostępna w wymiarze dwudziestoczterogodzinnym. Drodzy Państwo, nie możemy dać takiej stuprocentowej gwarancji, że uda nam się utrzymać tą usługę w tym wymiarze przez cały czas. Oczywiście zabiegamy o to, natomiast pod tym względem warto jest podkreślić jedną bardzo ważną kwestię. To, że Migam jako firma zapewnia dostęp do tłumacza ukraińskiego języka migowego w dowolnym czasie i w dowolnej sprawie, to jest nasza działalność charytatywna. Działalność, która służy temu, żeby uczestniczyć w tym wspólnym wysiłku pomocy humanitarnej na rzecz uchodźców z Ukrainy. Dzięki temu, że wspólnie z International Rescue Committee uruchomiliśmy tą usługę w takim zakresie, mieliśmy okazję, drodzy Państwo, przetłumaczyć już bardzo dużo rozmów w ukraińskim języku migowym. Od pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku to jest już ponad czterdzieści pięć tysięcy rozmów przetłumaczonych przez nas w tym zakresie. Proszę Państwa, po wybraniu połącz z tłumaczem, tłumacz wyświetli się tak samo, jak ma to miejsce w przypadku kolejek polskich. Ale jak możecie zobaczyć, mamy również więcej dodatkowych tutaj kolejek. Mamy instytucje polskie, takie jak Centrum Kultury Zamek, Gmina Jawornik, Lubuski Urząd Wojewódzki, podmioty, które z własnej woli zdecydowały się także oferować możliwość połączenia z tłumaczami. Stąd jest także ta usługa dostępna w ukraińskim języku migowym również u tych podmiotów, na przykład w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Mazowieckiego. Proszę Państwa, poza tym na tej liście znajdziecie naszych klientów bezpośrednio z Ukrainy. Migam w ramach swojej działalności humanitarnej dociera do podmiotów na Ukrainie z informacją o tym, że dopóki tylko będziemy mieli źródła finansowania, będziemy chcieli za darmo udostępniać usługę dostępu do ukraińskiego języka migowego wszędzie, gdzie tylko ona jest potrzebna, w dowolnych miejscach. W tym wypadku widzicie Państwo przede wszystkim podmioty z województwa połtawskiego. Ten region jest nam szczególnie bliski, dlatego że tam między innymi pracuje jedna z naszych tłumaczek, tam ma siedzibę organizacja tłumaczy współpracująca z nami od samego początku naszej aktywności, czyli organizacja MOST, i dlatego właśnie od tego regionu połtawskiego rozpoczęliśmy ten proces dodawania kolejnych podmiotów, które tutaj się znajdują i które na swoich stronach także informują o tym, że można połączyć się z tłumaczami ukraińskiego języka migowego, których zapewnia polska firma Migam. Robimy to w tej chwili dzięki finansowaniu zewnętrznemu, dzięki grantowi, który otrzymaliśmy od Międzynarodowej Organizacji Pomocy Humanitarnej International Rescue Committee. Ich adres strony internetowej to rescue kropka org. Wielokrotnie o tym powtarzałem w naszych webinarach, natomiast tutaj chciałem to podkreślić, żebyście Państwo to również zobaczyli i także zobaczyli, jak wiele już podmiotów zgłosiło się do nas z tą potrzebą, żeby ukraiński język migowy także był dostępny na ich stronach internetowych i dla ich jako instytucji. Wracając do tej głównej strony, macie, drodzy Państwo, także dwie dodatkowe zakładki. Jak działa tłumacz Migam i przydatne narzędzia dla głuchych. Jeżeli chodzi o to, jak działa tłumacz Migam, macie, drodzy Państwo, tutaj film, który bardzo konkretnie to opisuje, łącznie także z tekstową informacją dla tych osób, które dobrze czytają i może być to łatwiejsze. Ponadto będziemy w przyszłości także rozszerzali liczbę pomocnych, ważnych informacji, które mogą być dla Was przydatne. Przydatne narzędzia dla głuchych. Zobaczcie, można wyświetlić na przykład informację dla osoby słyszącej, jak działa tłumacz polskiego języka migowego od Migam. Jest to informacja napisana w wersji tekstowej, bardzo prosto prezentująca także ikonograficznie, jak działa nasza usługa. Poza tym jest także możliwość wyświetlenia takiej prośby o skorzystanie z tłumaczenia polskiego języka migowego. W przyszłości planujemy tutaj także dodać informacje, które będą dotyczyły chociażby składania wniosków o zapewnienie dostępności, jak również opisu tego, w jaki sposób składać skargi na brak dostępności.
To chyba tyle, jeżeli chodzi o udostępnienie ekranu. Natomiast w tej chwili chciałbym wrócić do, do wszystkich Państwa, zobaczyć te pytania. O proszę, widzę, że ktoś tutaj wykrył, że wspomniałem o waszej firmie. Witamy pana Przemysława Przybylskiego. Zapraszamy do wszystkich placówek Credit Agricole. Mamy specjalną ofertę V I P dla głuchych. Przemku, w takim razie ja serdecznie zapraszam do tego, żeby w kolejnym webinarze także o tym opowiedzieć. Więc zapraszam, żeby firma Credit Agricole podzieliła się tutaj tymi informacjami o tym, na czym polega ta oferta V I P dla głuchych. Bardzo się cieszę, że oglądasz. Widzę, że oglądasz nas na LinkedInie, więc tutaj ta platforma również jest aktywnie przez nas wykorzystywana. Witamy pana Denysa, witam także panią Honoratę. Drodzy Państwo, wróciłem do Was tutaj na wideo, więc chciałbym poprosić, żebyście powiedzieli mi, jakie macie ewentualnie pytania, w jaki sposób mogę Wam jeszcze tutaj pomóc, czy przybliżyć jakieś informacje o tym, jak działa tłumacz migam kropka org. Jeżeli wszystko jest dla Was jasne i jeżeli widzicie już, jak to działa, to mogę jeszcze tutaj ze swojej strony dodatkowo pokazać czy zapewnić, że na urządzeniach mobilnych również działa to bez problemu. Wybieram opcję Porozmawiaj w języku migowym, muszę tylko trafić. Wybieram któregoś z klientów, na razie wybieram na chybił trafił i naciskam połącz z tłumaczem. I tutaj widzicie, że wyświetla nam się pytanie, prośba o dostęp do kamery i mikrofonu. Jest to jedyna rzecz, którą musimy zrobić, zaakceptować taką zgodę na dostęp do tłumacza, dostęp naszego systemu do kamery i mikrofonu. No i teraz oczywiście czasem chwilkę trzeba poczekać, ale jak widzicie, już się udało, jesteśmy. Cześć. Widzę, że, widzę, że jesteś, ale nie widzę w tym momencie kamery. Czasem to się zdarza, natomiast mój podgląd jest widoczny. W takiej sytuacji, jeżeli coś jest na przykład z przeglądarką, warto jest ją zaktualizować. Ja za chwilę rozłączę się i połączę się ponownie. Mam nadzieję, że tym razem wszystko się uda. Widzicie, to jest troszkę tak, że jak się robi połączenia, jak się robi połączenia w, na żywo, spontanicznie, Kolejna rzecz, coś się dzieje technicznie, przycina nas. Może jest tak, że faktycznie mamy tutaj, mamy tutaj jakiś mały problem techniczny. To chyba jest problem techniczny po mojej stronie, problem z internetem. Proszę bardzo, udało się, jesteśmy połączeni. Cześć Agnieszko, jesteś ze mną dodatkowo na żywo w trakcie naszego webinaru. Pokazuję, że to działa, więc jeśli możesz, zamigaj też do nas, że, że jesteś, że, że, że tutaj jesteś na miejscu. Widzicie, działa, na szczęście. Agnieszka, trzymaj się, rozłączam. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Mamy tutaj pytanie od pana Kamila. Dzień dobry, panie Kamilu. Pytanie jest, w jakim celu są filmy przy każdej opcji na stronie? Panie Kamilu, dziękuję za to pytanie. To jest ważny element naszego działania w zakresie zapewniania dostępności. Dla osób niesłyszących bardzo często, ze względu na to, że mamy do czynienia z osobami wielokrotnie, uczciwie rzecz biorąc, po prostu głuchymi kulturowo, które nie słyszą od urodzenia albo bardzo wczesnego dzieciństwa, zawsze zdecydowanie łatwiej jest, żeby treść znalazła się właśnie w polskim języku migowym, niż żeby bazować na tym, że przykładowo ktoś zrozumiałby i sam przeczytałby treść napisaną w języku polskim. To jest prawo, to jest uprawnienie osób niesłyszących do tego, żeby mogły wybrać, w jakiej formie komunikacji chcą dostawać informacje. To dotyczy przede wszystkim oczywiście podmiotów publicznych, natomiast my jako firma, która jest świadoma swojej roli i tej odpowiedzialności za zapewnianie dostępności, również bierzemy to pod uwagę. Dlatego tam, gdzie to jest tylko możliwe i tam, gdzie uważamy, że jest to najbardziej potrzebne, oczywiście, że dodajemy nagrania w polskim języku migowym do najważniejszych treści, które przekazujemy do osób niesłyszących. Po to właśnie, żeby dla tych głuchych, dla których język polski jest jak język obcy, a nie ukrywajmy, to jest jeden z naprawdę najtrudniejszych języków na świecie, żeby nie mieli wątpliwości, co chcemy do nich przekazać. Właśnie z tego powodu od samego początku wszystkie nasze webinary są tłumaczone. Są tłumaczone dlatego, że ja dzielę się tutaj wiedzą, z której oczywiście mogą skorzystać osoby, które zajmują się dostępnością, koordynatorzy dostępności, przedstawiciele instytucji, które chciałyby zostać naszymi klientami w Migam. Ale bardzo często zależy nam także na tym, żebyśmy dotarli do osób niesłyszących, żeby zarówno zrozumieli, co chcemy przekazać głusi Ukraińcy i Ukrainki, jak i głuche Polki i Polacy. Wszyscy. Dlatego mamy w tej chwili to tłumaczenie zarówno na polski, jak i na ukraiński język migowy. Panie Kamilu, dziękuję za to cenne i ważne pytanie, które mam nadzieję doprecyzowało i wyjaśniło, dlaczego właśnie w takiej formie to prezentujemy.
Drodzy Państwo, ja ze swojej strony bardzo dziękuję. To był siedemdziesiąty pierwszy webinar od Migam. Jak zauważyliście, w zeszłym tygodniu mnie nie było. To jest niestety związane z tym, że jeszcze trochę słyszycie pewnie mój głos, że brzmi on troszkę inaczej z powodu przeziębienia. Nie podjąłem się prowadzenia webinaru w zeszłym tygodniu. Mam nadzieję, że będziemy utrzymywali tą częstotliwość cotygodniową, natomiast będziemy oczywiście Was informowali, a zresztą, jak wszyscy doskonale wiecie, do naszych webinarów można zawsze wrócić w każdym momencie, bo są one dostępne. Są one widoczne zarówno na naszych mediach społecznościowych, na Facebooku, na LinkedInie, ale też oczywiście jest cała playlista z tymi webinarami na naszym profilu na YouTube. Ja ze swojej strony bardzo serdecznie dziękuję wszystkim głuchym, bez względu na to, gdzie jesteście, życzę wszystkiego dobrego z okazji Międzynarodowego Dnia Głuchych. Głuchym Ukraińcom życzę jak najszybszego zakończenia wojny i oczywiście sukcesu Ukrainy, wygranej nad Rosją. I mam nadzieję, że już wkrótce będziemy mogli cieszyć się tym, że ten konflikt będzie zakończony. To jest to, co z całego serca Wam życzę. Na dzisiaj to koniec. Bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję moim tłumaczkom Izabeli i Olenie i serdecznie zapraszam na kolejne webinary o dostępności od Migam. Do zobaczenia.